Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem porozmawiamy sobie o czymś, o czym tak naprawdę powinniśmy rozmawiać coraz częściej, bo znowu zaczyna być w niektórych miejscach na świecie to coraz bardziej zagrożone. Mowa o wolności wypowiedzi, tak zwana wolność słowa, a w zasadzie wolność i słowo. Dlaczego to rozdzieliłem i mówię o wolności i słowie osobno? Bo bardzo często i coraz częściej te dwie rzeczy nie idą razem, a powinny. Tutaj w krótkim filmie już o tym zaznaczyłem, ale planuję wątek rozwinąć. Chodzi o to, czy na pewnych przedstawieniach, czy rozmowach powinni być dopuszczani ludzie, którzy z jakichś tam powodów dla niektórych grup albo dla prawie wszystkich wygłaszają tak zwane skrajne poglądy. Moim zdaniem, i tutaj już mówię wprost, yy, nie ma problemu, każdy, nawet najbardziej dziwaczny dla niektórych człowiek prezentujący jakieś poglądy, jeśli coś tam robi yy, swojej działalności i umie tych poglądów bronić, powinien mieć możliwość na szerszym forum wypowiedzieć się. I jest teraz bardzo ważna rzecz. Tylko że prowadzący, który prowadzi tą rozmowę z kimś takim, powinien być bardzo dobrze przygotowany i być bardzo zręcznym rozmówcą. Chodzi o to, że powinien tak rozmawiać z gościem, żeby ten gość pokazał dobrowolnie jak najwięcej swoich poglądów i też powinien być ten gość z tymi swoimi poglądami, oczywiście w kulturalny sposób, ale logiczny i merytoryczny, konfrontowany, żeby zobaczyć, czy on umie te poglądy obronić, czy te poglądy są do obrony, czy nie, czy są yy, oparte na faktach, czy nie. No ale to wtedy, jak już mówiłem, prowadzący musi być bardzo dobrze przygotowany i musi być bardzo dobrym rozmówcą. Co w przypadku oczywiście, jak już zaznaczyłem yy, wcześniej, yy, pana Stanowskiego nie ma miejsca. Jest on cwaniaczkiem, który chce jak najwięcej klików zarobić, tak zwanych polubień i yy, później kaski za swój kanał. Facet dokładnie wie, dokładnie wie, co robi, żeby zarobić trochę pieniędzy, ale brakuje mu zarówno odwagi, jak i umiejętności, żeby poprowadzić rozmowę w taki sposób, w jaki mówiłem. Jest on oczywiście człowiekiem salonowym, mówię tutaj o salonie michnikowskim i około michnikowskim. Zawsze jak ma nawet kontrowersyjnego gościa, puszcza oczko do tych z salonu i mówi, no niby mam kontrowersyjnego gościa, ale patrzcie, jak z nimi rozmawiam, jestem z wami. Pokazywała to bardzo dobrze rozmowa na przykład z Januszem Walusiem, z panem Januszem, czy z panem Piotrem Wielguckim, jak na siłę z panem Mazurkiem, bo sam się bał, że nie da rady, bronili głupio e, Owsiaka i jego żony, ich działalności e, gospodarczej, jeśli można tak to powiedzieć, i praktyk działalności gospodarczej pana i pani Owsiaków. A e, jeśli chodzi o pana Janusza Walusia, to rozmowa była z góry u, u, ustawiona negatywnie na gościa i skandalicznie wmawianie gościowi czegoś, czego nie powiedział i nie mówił, żeby się przy, przylizać Gazecie Wyborczej. Jak już mówiłem, mam kontrowersyjnego gościa, ale jestem z wami, patrzcie, jak z nim rozmawiałem. To jest cały pan Stanowski. Ale zdarzają się tacy goście, którzy właśnie byli tam ostatnio na tak zwanym kanale Zero, który według mnie dziwnie i niesłusznie urósł do takiej popularności. I tymi gośćmi byli słynny Jaszczur i Ludwiczek. Co do dwóch panów, to się już nieraz wypowiadałem. Dla mnie to bardzo skrajnie prorosyjscy ludzie, którzy głoszą też skrajne, szowinistyczne polskie hasełka, które jakoś z prorosyjskością dla mnie nie grają. Kolesie są dość w niektórych kręgach popularni, dość głośni, nie gryzą się w język, też i przeklinają, ale też potrafią być kulturalni, jak to pan Olszański pokazał w rozmowie z Czerwoną Panienką, czyli panią Moniką Jaruzelską. No okej. No i moim zdaniem nawet tacy goście, że się z nimi w niektórych kwestiach nie zgadzam, mają według mnie prawo zyskać dostęp do szerszej publiki i mieć prawo się wypowiedzieć i być wypytywanymi, konfrontowanymi w sensie opinii i y, próbować swoich opinii bronić. Tylko to, co zrobił pan Stanowski, to robią też media zachodnie, rzecz bardzo, bardzo obrzydliwą. Powycinał fragmenty rozmowy, z którymi nie umiał sobie poradzić i dodatkowo jeszcze wynajął tak zwanego eksperta, no tutaj ekspertkę, która tłumaczyła w sposób głupi i skandaliczny widzom, jak mają wypowiedzi pana Wojtka i pana Ludwiczka rozumieć. No, <laughs> przepraszam, no brak szacunku do widzów, totalna cyniczna gra, liczenie na dużo komentarzy, wyświetleń i polubień i reakcji internetowych. Muszę powiedzieć tyle. Nie liczyłem nigdy na dużo ze strony pana Stanowskiego, bo już o jego zdolnościach dziennikarskich i prominencji się wypowiedziałem i się nie zawiodłem, że nie liczyłem dużo na niego. Niemniej jednak, jeszcze raz dla uściślenia powiem, żaden gość skrajny nie powinien być niezapraszany albo przemilczany.
Wzory takich rozmów z gośćmi kontrowersyjnymi możemy wziąć na przykład ze Stanów Zjednoczonych. Przykładem jest pracujący na przełomie lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych w telewizji pan William Buckley, który z różnymi ludźmi przeprowadził rozmowy, nawet ze zwyrodnialcami. I jego najgłośniejsza rozmowa była podczas kampanii prezydenckiej w sześćdziesiątym ósmym roku, jak dobrze pamiętam, z panem George'em Wallace'em. No dla mnie kontrowersyjność pana George'a Wallace'a to nie jest aż taka kontrowersyjna, no ale wówczas był, no i też dzisiaj, gdyż facet przez wiele lat swego życia stał twardo na straży tak zwanej segregacji rasowej. Powinno się mówić odmianowej, bo chodziło o białych i czarnych, a to są odmiany. Rasa to jest jednostka taksonomiczna niższa, ale dobrze. No i tutaj pan y, Buckley y, bardzo dobrze można zobaczyć, te rozmowy prowadził, dawał się gościowi swojemu wypowiedzieć, a potem go konfrontował z, z różnego tam punktu widzenia, zwłaszcza y, chrześcijańskiej moralności, czy ogólnie w przypadku pana Wallace'a, ogólnie z takiego czysto ludzkiego punktu widzenia, ale robił to bardzo energicznie i logicznie, mimo że pan Wallace był niesamowitym, yy, niesamowicie zaprawiony w debatach i niesamowicie też inteligentnym facetem. Ale takie debaty się oglądało i kontrowersyjni goście byli zapraszani i powinni być dalej zapraszani. Niemniej jednak wymaga się też coś od prowadzącego. No a tutaj wiadomo, prowadzący był jaki był, zrobił co zrobił, jeszcze dał ekspertkę, która chrzaniła takie głupoty, że nawet nie chcę komentować. Niemniej jednak dobrze się stało mimo wszystko, że z uszczerbkiem i z wycinaniami i z, i z eksperckim gadaniem głupot mieli też prawo się wypowiedzieć Ludwiczek i Jaszczur. Ludzie mogą teraz wyrobić sobie poglądy na temat ich opinii sami, więcej ludzi się o nich dowiedziało. Jest to, uważam, dobre, ponieważ też w debacie, to tak samo jak zaznaczyłem w jednym z swoich krótkich filmów, w przypadku działalności pana Grzegorza Brauna, poszerza się okno Overtona. I to jest istotne, o co chodzi i to jest o co powinniśmy walczyć. Poszerzyć okno Overtona dyskusji. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.